Szanowni Państwo, jest z nami dzisiaj Cezary Tulin, trener juniorek naszego klubu LOS Nowy Dwór Mazowiecki. Dzień dobry, Czarku.
Witam serdecznie.
Czarek, emocje wszystkie opadły, bo jesteśmy świeżo po turnieju ćwierćfinałowym Mistrzostw Polski Juniorek.
No nie i pewnie długo jeszcze nie opadną po takiej grze, po takim turnieju. To pewnie jeszcze trochę minie, zanim wszystkie emocje wyzerują się totalnie.
Jasne, no nie ma się co dziwić, dużo emocji, dużo wspaniałej gry. Czarek, zakończył się chyba dla Ciebie pewien etap Twojego życia, dość długi etap Twojego życia, bo wiele z tych dziewczyn, które grały z nami od samego początku, od dwójek, były kinderkami, później przechodziły kolejne etapy, graliście na Mistrzostwach Mazowsza, graliście na Mistrzostwach Polski. Zapięliście to fantastyczną klamrą, dwoma fantastycznymi meczami z mistrzyniami i wicemistrzyniami Polski z poprzedniego sezonu. No i tak na dobrą sprawę z drużyną, która też w swoim składzie tych mistrzyń Polski z poprzedniego sezonu miała, bo w drużynie z Mielca też występowały medalistki z Kalisza z poprzedniego roku.
No tak, no co tu więcej powiedzieć. Zaczęliśmy pracę z 10 lat temu tak naprawdę. Obiecaliśmy sobie kilka lat temu, że ostatni rok to będzie ten rok, kiedy to postaramy się pokazać całej Polsce, że jest tutaj kilka dziewczyn, o których Polska siatkarska zapomniała. I dziewczynom bardzo na tym zależało. Może nie było widać tego tak bardzo w pierwszym meczu z Mielcem. Wtedy no, trochę przytłoczył nas ich poziom zagrywki głównie, nie mogliśmy sobie z tym poradzić. Natomiast dwa kolejne mecze uważam, że to był top drugiej ligi, a i niektóre drużyny pierwszej ligi mogłyby mieć problem z pokonaniem któregokolwiek z zespołów. Uważam, że naprawdę wznieśliśmy się na tym turnieju na taki poziom, jakiego ja oczekiwałem od dziewczyn przez dłuższy czas. Zawiązała się fajna atmosfera, no i mieliśmy wszystko w naszych rękach i nogach, żeby grać dalej. Niestety, jak to w sporcie bywa, nie tylko umiejętności, nie tylko serce, bo tego nikt nam nie zabierze.
No ale też szczęście i decyzje, tak? Zadecydowały o tym, że sezon się dla nas w wymiarze juniorskim zakończył.
Patrząc na przestrzeni całego tego sezonu, faktycznie tak jak mówisz, ten turniej pokazał taki poziom, jaki możemy oglądać na parkietach pierwszej ligi, bo tej walki było co niemiara. Ja przyznam szczerze, że tak oglądałem sobie tiebreaka ze Stężycą i tak mówię, kurczę, to się nigdy nie skończy, jeśli oba zespoły będą w ten sposób walczyć. Trochę szkoda, że transmisja gdzieś z tego meczu ogólnodostępna uciekła wielu kibicom LOS-u, bo dużo osób się tym interesowało. Ale był to też fantastyczny, fantastyczny dzień dla Was, bo mogliście się cieszyć, mimo wielu gdzieś tam, powiedzmy sobie, takich losowych zdarzeń, które nie powinny się wydarzyć, bo chociażby woda padająca na parkiet z przeciekającego sufitu. Nie byliście też na pewno faworytem tego meczu, bo Stężyca gra w pierwszej lidze, jest dużo bardziej ogranym zespołem, a mimo tego pokazaliście wielką wolę walki. Bo też zaznaczmy, że ten mecz potoczył się w taki sposób, że 14-10 prowadziliście w tiebreaku. Stężyca dogoniła i każdy inny zespół prawdopodobnie by tego tiebreaka przegrał. Wywalczyliście do stanu 24-22 i wygraliście 3-2.
No tak było. Generalnie, jeżeli mam być szczery, to bardzo dużo osób przed wyjazdem na ten turniej miało pytania, dlaczego nie zajęliśmy drugiego miejsca na Mazowszu. Mówiło, szkoda, losowanie nie takie. Ja naprawdę bardzo głęboko wierzyłem w pracę, którą wykonaliśmy. Zachowania dziewczyn na treningach wskazywały mi na to, że one też są przygotowane na to, że jesteśmy w stanie powalczyć i że na pewno nie położymy się tam i nie będziemy czekać, aż nas rozstrzelają. I naprawdę jechałem tam z myślą o tym, że jedziemy tam po awans na półfinał Mistrzostw Polski. Kiedy tak mówiłem ludziom, to większość śmiała się i mówiła, że nie ma szans. Mnie to tylko nakręcało. Ja jestem człowiekiem, który nienawidzi mówić, że nienawidzi słyszeć, że czegoś nie dam rady, że czegoś nie jesteśmy w stanie wykonać. Jeżeli ktoś chce ze mną grać I tak mi mówi, to tylko sobie utrudnia życie. Takim jestem człowiekiem, nie znoszę tego typu tekstów. Wierzyłem bardzo w dziewczyny, bo na przestrzeni tego sezonu bardzo dużo od nich wymagałem, bardzo dużo pracy włożyliśmy, bardzo dużo mieliśmy problemów z tym, żeby dziewczyny zrozumiały, z jakim poziomem się będziemy mierzyć. Mi ten poziom był znany, tak? Ja z Bartkiem pracowałem przez bardzo dużo czasu na poziomie drugiej, pierwszej ligi i wiem, z jakimi przeciwnikami będziemy grać, tak? Stężyca, wicemistrz Polski w składzie z Baśką Latos, zeszłoroczną, jedną z lepszych punktujących pierwszej ligi kobiet dorosłych, reprezentantką kraju na Mistrzostwach Europy, gdzie dziewczyny zdobyły brązowy medal. Kalisz wypełniony reprezentantkami z rocznika 06-05. No to dwa kapitalne zespoły, które po prostu musiały to wygrać. Musiały to wygrać. Ja czekałem na te dwa mecze, ale nie w tak szybkim wymiarze. Natomiast jak już się dowiedzieliśmy, że to będą nasi przeciwnicy, ja byłem w pełni przygotowany. Tam na miejscu przepracowaliśmy razem ze Staszkiem i z Bartkiem, którym bardzo tutaj dziękuję, bardzo dużo czasu. Byliśmy przygotowani na każdy praktycznie ruch obu tych zespołów. A jeszcze do tego doszedł Mielec, gdzie były i są trzy reprezentantki kraju, trzy zawodniczki ze Szczyrku. W tym turnieju akurat tak się złożyło, że zagrały dwie dziewczyny, ale tam jeszcze jest dwie dziewczyny, czyli Karolina Staniszewska i Klaudia Łyduch, przyjmująca i libero, a jeszcze tam jest Olga Musiał, która nie mogła zagrać w tym turnieju, bo ma kontuzjowany bark. Jakby ona zagrała, to ten Mielec byłby jeszcze cięższy. Więc naprawdę my mieliśmy trzy zespoły z topu, plus my gdzieś tam wchodzący, próbujący coś. I jeszcze do tego był zespół Proszowic zbudowany z uchodźców z Ukrainy, którzy to grali tak nieprzyjemną siatkówkę, że przeciwko nim naprawdę ciężko się grało. Wielu gdzieś tam zapytało, czemu 3-1, a nie 3-0 w meczu z nimi, ale oni grali taką siatkówkę, której już się generalnie w Polsce nie gra. I my nie byliśmy do końca na to przygotowani, na takie granie. To znaczy od strony taktycznej jak najbardziej, bo oglądaliśmy mecze, ale dziewczyny właściwie pierwszy raz mogły się mierzyć z takim graniem. I zanim opadł stres, zanim przystosowaliśmy się do tego, co się dzieje, To zdążyliśmy stracić seta. <laughs>
Myślę, że ten set to nie jest najważniejszy w tym wszystkim, no bo tak jakby nie patrzeć, Mielec bodaj też stracił z tą drużyną seta, więc no na pewno nie była to słaba drużyna.
Tak.
Czarek, abstrahując jeszcze od wszystkich kontrowersji, bo o tym też na pewno wspomnimy, jaki był dla Ciebie taki najbardziej warty zapamiętania moment tego sezonu, taki, nie wiem, czy najprzyjemniejszy, czy niekoniecznie najprzyjemny, ale taki, który najbardziej zapamiętałeś, już tak jak mówię, abstrahując od wszystkich kontrowersji, które gdzieś tam nas spotkały w tej drodze.
Abstrahując od kontrowersji, wiesz co, tych momentów było bardzo dużo. Bardzo dużo i tych, które budowały mnie jako osobę, i tych, które zapamiętam w pozytywny sposób, i tych, które zbudowały ten zespół, bo ja nie ukrywam, że my się zbudowaliśmy na tym turnieju. I dla mnie, jako dla trenera tych dziewczyn, najwspanialszy moment to był moment, kiedy przegraliśmy mecz z Mielcem. Po tym meczu część z dziewczyn naprawdę była przewkurzona. Była mega zirytowana. Część przestała wierzyć w to, że jeszcze możemy coś tu grać, a nam zostały dwa mecze z najlepszymi zespołami w Polsce. I dwie osoby, którym też bardzo chcę podziękować z tego miejsca. Mianowicie Julka Grzelak z jej atakiem Słabeusza i <laughs> Patrycja Łabucka z tekstem o przegrywach. <laughs> Może nie będę tego rozwijał.
Co jest w szatni, niech zostanie w szatni, tak?
Tak, natomiast bardzo im dziękuję, bo po tym wszystkim się obudziliśmy i pokazaliśmy to, co jesteśmy w stanie grać.
Tak sobie wizualizuję w głowie to, co przebiegało w Mielcu i cały czas mam w głowie zdjęcie wasze po meczu ze Stężycą i twoją minę, tak? Sprawiałeś wrażenie człowieka, który nie do końca dochodziło do niego to, co się właśnie wydarzyło.
Wiesz co, może nie będę mówił, co ja po meczu zrobiłem tutaj. Powiem o tym później tobie <laughs> osobiście. Natomiast rzeczywiście Ja potrzebowałem chwili dla siebie, potrzebowałem stamtąd wyjść jak najszybciej, zadzwonić do żony, usłyszeć Cześka i tyle. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o to zdjęcie, to poszedłem tam przez wzgląd na drużynę. Na to, że dziewczyny mnie poprosiły, że były wdzięczne za to, co się wydarzyło i tylko przez szacunek dla nich ja tam poszedłem, bo tak naprawdę nie byłem zdecydowanie na to gotowy <laughs> w tym momencie.
Jasne, zasadniczo nie ma się co dziwić. Obiecałem, że porozmawiamy o tych kontrowersjach, bo na pewno też dla Ciebie będzie to moment taki, gdzie tych emocji trochę można z siebie też dodatkowo wyrzucić. Spodziewałeś się, że po tym, co nas spotkało w meczu z Ateną na Mistrzostwach Mazowsza i może się wydarzyć jeszcze taka głupia sytuacja, totalnie niezależna od Ciebie, od Twojego zespołu, zależna od osoby trzeciej, która tak na dobrą sprawę nie ma wpływu na to, co Wy zrobicie i na Wasze poczyniania boiskowe.
Tak.
Zaważy de facto na tym, jak przebiegnie mecz, tak? No bo pamiętamy doskonale, długo rozmawialiśmy o tej sytuacji z meczu z Ateną Warszawa. Wiadomo, że ktoś powie, że każdy z tych meczów mogliśmy rozstrzygnąć wcześniej na swoją korzyść i że szukamy dziury w całym. No ale mimo wszystko też musimy na to spojrzeć realnie, że były to dwie decyzje sędziowskie, które przerwały naszemu zespołowi moment, gdzie był na fali, gdzie odrabiał stratę punktową. No i oba mecze zakończyły się takim wynikiem, jakim się zakończyły, czyli zwycięstwem przeciwników w wymiarze 3-1 i 3-2. I tak jak jeszcze raz powtórzę to pytanie, spodziewałeś się, że po tym, co się stało tutaj na turnieju w Nowym Dworze, może się jeszcze raz taka sytuacja zdarzyć na Mistrzostwach Polski, na ćwierćfinale Mistrzostw Polski?
Znaczy tak, każdy trener, jeżeli chce mieć kontrolę nad tym, co się dzieje, to musi być przygotowany na wiele sytuacji. I nie ukrywam, pracowaliśmy z dziewczynami nad tym, żeby to się więcej nie powtórzyło. I o ile w meczu z Ateną my mieliśmy wtedy prowadzenie, i to prowadzenie chyba 5 czy 6 punktowe, i straciliśmy to prowadzenie, bo dziewczyny, tak jak powiedziałeś, przestały na moment kontrolować swoje decyzje, swoje ciało, swój umysł, przez to ich wybory przestały być racjonalne. O tyle w meczu z Z Kaliszem to była sekunda, ale kiedy gra się z takim przeciwnikiem, kiedy gra się z Kaliszem, z zespołem, który ma w swoim składzie poza tym, co nam przedstawił, jeszcze 6 dziewczyn w Szczyrku, które tu nie wystąpiły, to ta sekunda, ten 1-2 punkty dodatkowe decydują o tym, czy ty wygrywasz, czy ty przegrywasz, bo tu rzeczywiście zespół, kiedy graliśmy z Ateną, się posypał. Ja przestałem mieć kontrolę nad zespołem i to była moja wina. Tam byliśmy na to przygotowani, tam byliśmy walczący, tam byliśmy żądni awansu do półfinału. I nawet w momencie, kiedy mogło być 10-9, a okazało się, że sędzia, nie boję się tego dzisiaj powiedzieć, sędzia okradł nas z tego punktu i było 11-8 dla drużyny z Kalisza. My straciliśmy tylko jeden punkt z tego powodu. Wtedy Jula Grzela, która naprawdę ciągnęła przez cały turniej ten zespół, była jedną z kilku liderek w tym zespole, popełniła błąd, który jej się nie przytrafiał, ale to już było 12-8. To już naprawdę z takim rywalem, w takim momencie tiebreaka odrobić coś takiego, to już niewielu dorosłym by się udało, tak? Zawodnikom wyszkolonym, wytrenowanym, wyhartowanym. Widzimy, co się dzieje ze Skrą Bełchatów teraz. 8. porażka z rzędu, 3 reprezentantów kraju w składzie. A mimo wszystko nie są w stanie sobie z tym poradzić, więc naprawdę wiele osób, które gdzieś na taki poziom sportu nie weszło, może nie rozumieć i mówić, to był tylko jeden punkt. Nie, to nie jest jeden punkt, bo nawet przy dużej pracy z psychologiem czy z sytuacjami takimi stresogennymi nie jesteśmy w stanie zapanować aż w takim wymiarze, żeby ten jeden punkt nie ważył na tym, co się dzieje dalej. Oczywiście mogliśmy ten mecz skończyć 3-1, bo doprowadziliśmy do stanu 24-24. No ale to już jest inna historia.
Czarek, mnie przynajmniej osobiście najbardziej bolą takie sytuacje, czego byliśmy też świadkiem tutaj właśnie podczas meczu z Ateną, gdzie ta sytuacja dla mnie dalej jest niejednoznaczna, bo nie jesteśmy w stanie nawet oglądając tą sytuację na wideo, nie jesteśmy w stanie tego w 100% ocenić, ale mnie na przykład najbardziej bolą w takich sytuacjach takie momenty, że Sędziom często wydaje się, że oni są nieomylni i to, co oni chcą...
I bezkarni.
Znaczy to już abstrahując od tej bezkarności, że oni jak podejmą jakąś decyzję, to już nigdy nie można jej zmienić. Wiadomo, że w wyższych ligach jest ten system challenge i tak dalej. Ale to są tylko ludzie i oni mają prawo popełnić błąd, tylko wydaje mi się, że taką najgorszą dla was, jako dla trenerów i dla zawodników, jest ten moment, że sędzia się do tego błędu nigdy nie przyzna. Praktycznie ja się nie spotkałem z taką sytuacją.
Właśnie.
A to powoduje nerwowość i to, o czym ty powiedziałeś w kontekście pracy z psychologiem. I widać to było po was, po całym sztabie, bo i nawet Staszek na wideo jest widoczny, który wstaje zza komputera pisząc statystyki i głośno protestuje, że akcja powinna zostać przerwana. Widać to po zawodniczkach. I mam wrażenie,
Mało tego, zawodniczka zespołu Kalisza leży i nie wstaje, bo jest pewna, że właśnie straciła punkt, ta, która broniła.
ja miałem wrażenie, że nawet w pewnym momencie już zaczęła się łapać za głowę, ale zobaczyła, że jej zespół gra dalej i po prostu wstała i grała dalej. I tutaj też Kaliszowi nie można odmówić przytomności, bo to też jest moim zdaniem duża sztuka w takiej sytuacji nie zwiesić głowy, tylko zachować przytomność i grać dalej, tak?
No oczywiście, oczywiście. Tak, tak.
No bo inny pewnie mniej doświadczony zespół, jak zespół z Kalisza z trenerem Lalkiem na czele, po prostu by się poddał i oddał punkt przeciwnikowi, a tutaj też chwała dla nich za to, że grali dalej.
Dokładnie. Ja w życiu nie będę miał pretensji do tego, co zrobił zespół z Kalisza, bo podejrzewam, że 99% trenerów na poziomie już mistrzowskim by pewnie oczekiwała od swoich zawodniczek właśnie tej przytomności umysłu, o której mówisz. Nie jest to może zgodne z zasadą fair play, ale wyobraźmy sobie sytuację taką. Ja na przykład z dziewczynami, tak jak powiedziałem, pracowałem z niektórymi 10 lat. Tak naprawdę 10 lat pracy zostało, że tak powiem,
Może nie zaprzepaszczonych, ale
nie, to jest złe słowo, bo uważam, że to, co stworzyliśmy, to, co zrobiliśmy w tym turnieju, to było coś pięknego i uważam, że to na przyszłość tych dziewczyn był jeden z decydujących momentów do tej pory ich życia. Ja mam nadzieję, że one, zresztą obiecaliśmy sobie, że nie zapomnimy tego do końca życia i że to będzie nasze, to będzie tej drużyny i że my od dziś nie jesteśmy przegrywami, tylko jedziemy po swoje i w tym momencie staliśmy się taką pełnoprawną mistrzowską drużyną, bo mnie jako trenera ten medal może Mistrzostw Polski by ucieszył, ale dużo bardziej cieszy mnie to, że zawiązała się ekipa osób taka, która która po prostu stworzyła taką atmosferę, która napędziła stracha najlepszym w kraju. To było coś niesamowitego i mam nadzieję, że dziewczyny to zapamiętają do końca życia. Ale na pewno boli to, że te x lat pracy przez tak irracjonalną decyzję, gdzie po prostu ludzie z całej Polski piszą z wyrazami współczucia, z wyrazami gratulacji, z pretensjami, czemu to kuźwa nie zostało zaprzepaszczone, gdzie byli sędziowie liniowi. Ja mówię, kurde, nie było ich. Nie było ich na tym turnieju, tak? Także takie odczucia tam ja miałem, dziewczyny. Oj, niektóre to jeszcze podejrzewam, że z kilka dni będą płakać. <laughs>
Wiesz co, tak ja oglądałem ten mecz w towarzystwie i moja współtowarzyszka zacytowała mi jednego ze swoich trenerów, który w podobnej sytuacji powiedział do sędziego takie zdanie, że nie będę mówił, o jakiego trenera dokładnie chodziło, ale trener z dość głośnym nazwiskiem w Polsce powiedział w takiej sytuacji: to są jeszcze dzieci.
Mhm.
Jak ja im to wytłumaczę? I właśnie chciałem powiedzieć, zapytać ciebie, jak ty próbowałeś dziewczynom to wytłumaczyć, bo
To samo powiedziałem ja. Mhm. Nie próbowałem, podszedłem do tego człowieka, mówię, mogę przeklinać? To jest znany trener, kiedyś tak powiedział, mogę przeklinać?
nie możesz, nie możesz.
<laughs>
Nie możesz, niestety.
Nie, prawda jest taka, że podszedłem do pana sędziego i powiedziałem, człowieku, spójrz na nie, spójrz na te dziewczyny, zabrałeś im 10 lat pracy, jak się z tym czujesz? To ty spowodowałeś to, że my w tym momencie jedziemy do domu i nie możemy świętować tego, że zwyciężyliśmy. W trochę bardziej dosadnych słowach. <laughs>
Okej. Zasadniczo też tak mówimy, że spowodował to sędzia, co prawda mecz był jeszcze nierozstrzygnięty, prawda, więc tam jeszcze wiele się mogło zdarzyć, ale no też trzeba patrzeć na to z perspektywy jaką...
Graliśmy z obecnymi mistrzami kraju, graliśmy z zespołem, gdzie ze wszystkich dziewczyn, które były w składzie, 70% to były kadrowiczki. Do tego jeszcze 6 dziewczyn jest w Szczyrku, które tu nie wystąpiły. My tak naprawdę to, że doprowadziliśmy do tego wyniku, to był już nasz ogromny sukces. I teraz ten jeden punkt, czy on był kluczowy, czy nie, nie wiem, ale niestety nigdy się tego kurde nie dowiem.
Tak, właśnie chciałem powiedzieć jeszcze o tym, że odrabialiśmy dość sporą przewagę już w tym tie-breaku, znaczy stratę w tym tiebreaku, tak? Czarek, jeszcze chciałem wspomnieć jedną ważną rzecz, wydaje mi się, że najważniejszą, bo tak jak wspominałeś, zespół z Kalisza miał Wiele reprezentantek, jeszcze zawodniczki w zapasie w Szczyrku. Zespół ze Stężycy ma szkołę mistrzostwa sportowego, a my w składzie mieliśmy nowodworzanki, tak jak rozmawialiśmy, które zaczynały tutaj swoją przygodę z siatkówką. I wydaje mi się, że to jest taka rzecz, z której możemy być najbardziej dumni, tak? Bo nie ma co się oszukiwać, ale niewiele takich klubów w Polsce jest, które z zespołami, nie wiem, ze Stężycy, z Kalisza, z Legionowa powalczą, które mają w swoim składzie za w zasadzie jedne z najważniejszych zawodniczek swoje własne wychowanki wyszkolone od wieku dziecięcego, tak na dobrą sprawę.
No, w podstawowym składzie w tym turnieju grała wychowanka nasza Julia Grzelak, moja, Klaudia Grzywaczewska, Natalia Ziemińska 3, Ula Bolińska 4, Natalia Staśkowiak 5. 5 dziewczyn wchodzących bezpośrednio, decydujących o wyniku. No plus do tego jeszcze dziewczyny na ławce rezerwowych. W pierwszym składzie poza tym występowała Aleksandra Filip, wychowanka Metra Warszawskiego, Łucja Gawin, wychowanka Metra Warszawskiego, Patrycja Łabucka, wychowanka zespołu z Kobyłki, która tak naprawdę jest tutaj już drugi rok i szlifujemy jej talent, który niewątpliwie ma.
Nie wykraczamy poza Mazowsze, tak w skrócie.
I Maja Kot, dziewczyna z Mysiadła. Nie wykraczamy poza Mazowsze. Zuzia Gruchaj, środkowa, która przyszła 3 lata bez gry z Łasku, ale ona 3 lata nie grała. Więc nasz budżet w porównaniu do Stężycy, Kalisza, Legionowa, to tak jakby przyrównać zespół pierwszoligowy do zespołów trzecioligowych. My mierzyliśmy się z takimi zespołami, dlatego też <clears throat> skoro mam okazję, ja bardzo chciałbym przeprosić i rodziców, i was, dziewczyny, za to, jak się zachowywałem przez 99% sezonu. Mam nadzieję, że mi wybaczycie to, jak zobaczycie teraz, już oglądając to, jak się zachowywałem, ale ja po prostu od początku wiedziałem, z jakim my poziomem będziemy rywalizować. My rywalizowaliśmy z zespołami, które co tydzień rywalizują z czołówką kraju. A my stworzyliśmy zespół z tego, co mieliśmy na Mazowszu. Cel był inny. Cel był to, żeby zagrać z tymi zespołami na Mistrzostwach Polski. No ale mieliśmy takie, a nie inne losowanie. Zagraliśmy z tymi zespołami i byłyście zarąbiste.
Czarek, to chyba tym optymistycznym akcentem zakończymy, bo tak patrzę, że nasza rozmowa już prawie pół godzinki trwa. Chyba że jeszcze masz coś do przekazania, bo też dużo kibiców, dużo osób Was wspierało, czy to na finałach Mistrzostw Mazowsza tutaj u nas, czy nawet w internecie podczas już tego turnieju ćwierćfinałowego.
Ja chciałbym bardzo Wam podziękować za to, że byliście, za to, że jesteście, za to, ile pochlebnych głosów o grze zespołu, o tym, jak cudownie poprowadziłem ten turniej, bo nie zawsze tak jest. To jest nieprawda. To jest nieprawda. Ja zawsze staram się prowadzić tak zespół, żeby zespół był gotowy na sam koniec. I to, co się tworzyło przez cały sezon, dało efekt na sam koniec, bo my tu byliśmy gotowi na to, żeby rywalizować, żeby napierdzielać się z nimi jak równy z równym. I za to jestem dziewczynom wdzięcznym, że one to po prostu wytrzymały, ten ciężki czas, a Wam, drodzy kibice, za to, że nas cały czas staraliście się wspierać i byliście zawsze z nami na dobre i na złe. Ja swojego celu nie osiągnąłem, ale dziewczyny na pewno tak. Mój cel był taki, żeby wprowadzić zespół do Mistrzostw Polski i jest mi z tym bardzo źle, ale dziewczyny nie mają się czego wstydzić, bo były świetne, no, były świetne. Byliśmy świetni.
Super, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.